Tak nie pogłażaj.
Jutro będzie o jedenastej filmik. To wbijajcie szybko, szybko. Będzie z Minecraftach. Chwila, dziesięć minutek z Brawl Stars. A dwadzieścia minut z, Ma- z Minecrafta. A po, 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 pojutrze jeszcze będzie oczywiście filmik z Brawl Stars już. Albo nagramy też Score Hero i Barber Shop. Albo Robloxa też może. Więc, no nie wiem. Albo za trzy albo dwie godzinki nagram odcinek. Tylko musi mi się telefon naładować do stu procent, a widzicie ile mam. Więc no nie wiem, no. No nie wiem. Może jutro już na pewno o jedenastej będzie, obiecuję wam. A jak się spóźnię, to o jedenastej pięć. Może jutro. A w trzeciego marca będzie gwarantowany odcinek. Gwarantowany. Bo będą koledzy i będziemy nagrywać. Tak jak zawsze. No, no i tak, no chciałem powiadomić, że be, be, bardzo będzie dużo pozmienianego, bo będę grał jeszcze ile się da, żeby zrobić tego. Znaleźć jakąś lepszą bro- zbrojkę i nie wiem, no znaleźć coś lepszego w jaskini, bo wiecie, są spawnery takie, co zawsze są te księgi magiczne do tego ulepszania rzeczy, więc ulepszę sobie i, te, i zrobimy sobie może na klatę coś. Albo zdobędziemy diaksy, bo będę szedł do kopalni i, zobac- i zobaczycie jutro albo dzisiaj za trzy godziny tego filmik wleci i oczywiście na tym filmiku jak będzie trochę tego gadania, to przepraszam, ale mo- moja mama zawsze gada z kimś tam. Moja mama jest bardzo kochana, więc no, tutaj może, możecie napisać w komentarzach, którą grę ściągamy. Oczywiście stąd. Którą grę ściągamy?
Ja też dupy nie chciało ci się ruszyć. Jeszcze samochodem nie dość, że jechałeś, nie autobusem, nie?
Piszcie. Piszcie to słowo mania albo F I S czternaście V jeden cztery trzy B. To jest gra Farming czternaście. No nie wiem, czy będę grała, na pewno jakaś seria, seria będzie. Albo napiszcie ze sklepu Play jakąś gierkę, którą zapro-, zaproponujcie. Tego. Oczywiście od jutra będę miał Instagrama, więc wbijajcie na Instagrama, obserwujcie.
I no i na razie do tego zobaczenia i wiecie.
Kartkę co przepisała, bo
No i na, narka.